Malgorzata Mikolajczak. Kiedy uda ci się zdobyć kobiecą duszę, zobaczysz kobietę, która ofiaruje ci się cała w miłości. Będzie miała w sobie światło słoneczne, a jednocześnie barwy zachodzącego słońca. Kochaj ją, dając emocje. Daj odczuć, że ją pożądasz. A kwitnąć przy tobie będzie nieustannie. I to będzie wasza magia. Czytał Bogdan Dmowski.